No i wszystkie te mumie, żeby dotrwały jak najdłużej, wieczność to był cel dla Egipcjan, żeby ciało przetrwało na wieczność.
Mhm.
Żeby przetrwało na wieczność, to trzeba było takiego miejsca, w którym to ciało będzie złożone, do którego nie dostanie się ani kropla wilgoci. To zapewniała głęboka, wykuta w skale, tam korytarz prowadzący czasami kilkadziesiąt metrów do komory wykutej w skale i tam dopiero jeżeli w tej komorze złożono sarkofag, trumny, ciało, zamknięto to wszystko, no to tam wtedy nic się, żadna wilgoć się nie dostała. Tam, gdzie się wilgoć nie dostała, to dzisiaj, bo zdarza się, że nawet dzisiaj się dokonuje takich odkryć grobowców, które są nietknięte, no to słuchaj, znajdujesz na przykład zasuszone listki, kwiatki, które dostał zmarły 3000 lat temu, czy więcej, dostał no, w prezencie, no jak zmarli dostają dzisiaj też, tak? Zasuszone kwiatki. Jedna żona tego architekta, o którym tam wspomniałem, że te 300 par majtek zabrał, to jego żona na przykład zabrała, my to mówimy w cudzysłowie, kosmetyczkę, czyli taką skrzyneczkę drewnianą, w której były kosmetyki, czyli pachnidła różnego rodzaju, takie czernidła do rzęs i tak dalej. Otóż te pachnidła, perfumy jeszcze pachniały, mimo że ten człowiek został zamknięty w trumnie, i cały grób został zamknięty w, powiedzmy, XIV wieku przed Chrystusem. No to ile to było tysięcy lat temu? Jeszcze pachniały perfumy. Było mnóstwo jedzenia złożonego, między innymi na przykład wysuszone bochenki chleba, jakieś ciasta, prawda, takie.
Niesamowite.
I powiem Ci, że ja jestem przekonany, oczywiście nikt tego nie spróbował, nie próbował tego robić, bo to jednak zabytek, natomiast ja jestem przekonany, że gdyby taki chleb, ten zasuszony egipski, zrobić tak jak ja to czasami robię z takim starym, jak mi się chleb zasuszy, to go pod wodę wkładam, prawda, moczę, a potem do piekarnika, prawda, i on się robi, prawda, odświeżam chleb i go jem. Ja myślę, że można byłoby zrobić to samo z tymi chlebami starożytnymi i też one byłyby jadalne po takiej operacji. No więc wiesz, więc to jest nieprawdopodobne zupełnie, prawda?
Myślisz, że oni wiedzieli, że to będzie się trzymało przez tak długi czas? To jest niesamowite, że
Ja myślę, że oni w to wierzyli przede wszystkim, wiesz, nie wiem, czy wiedzieli, bo skąd mieli wiedzieć, ale wierzyli w to.
Aha. Aha.
I najlepszy dowód, że faktycznie to, co odkrywamy, jeżeli odkrywamy i rzeczywiście, jeżeli tam się nie dostała wilgoć, to wiesz, to jest ciekawe, ale zupełnie robi wrażenie, jakby czas stał, jakby tam nie było żadnego procesu destrukcji. Weźmy meble, drewno. No przecież weź te krzesła, na którym ty siedzisz, czy ja siedzę, i za 1000 lat śladu nie będzie po tym krześle, nawet że byłby nie wiem z jakiego dębu porządnego zrobiony, no to nie ma szans, bo jednak następuje ten proces jakby rozkładu takiego tego. Natomiast w Egipcie te drewniane krzesła, drewniane meble wyciągnięte z grobowców świetnie się są zakonserwowane. Taki anegdotę można tutaj przytoczyć, jak odkryto grób Tutanchamona, to w nim odkryto również meble. No i oczywiście szum się zrobił po tym odkryciu, tam zaczęli przyjeżdżać ważni goście, różni zwiedzać. No i między innymi przyjechała królowa belgijska. Pani korpulentna, taka dosyć obfitych kształtów, weszła do takiego grobu, prawda, było jej gorąco, rozejrzała się, prawda, wachlując, prawda, zobaczyła krzesło i klapnęła, prawda, z rozpędem i wszyscy zamarli, bo to krzesło miało w tym momencie 3000 lat, prawda. Ono wytrzymało, prawda, więc wyobraź sobie, że na takim spróchniałym meblu siada królowa, w tym, no, mowy nie ma. Więc tam czas w jakimś sensie się zatrzymuje. Najlepszym dowodem są papirusy. Papirusy to jest przecież coś, co zostało zrobione z rośliny. Była łodyga, roślina, papirus, prawda, były takie cieniuteńkie paseczki krojone z łodygi papirusu, układane, sklejone razem, prawda, i wysuszane. I na tym się potem pisało. No więc to jest materiał z założenia bardzo, w naszym rozumieniu, bardzo kruchy, bardzo nietrwały, ale mimo wszystko są zachowane papirusy nawet sprzed 5000 lat, tak? Czyli wiesz, czyli to jest coś, co jest nie do pomyślenia. Dlatego taka aluzja, jak się bada historię Egiptu starożytnego, to mamy mnóstwo źródeł dzięki temu, że te papirusy przetrwały, prawda, i na nich są różne recepty, listy miłosne, rachunki za cebulę, donosy i tak dalej, prawda, różnego rodzaju, wszelkiego rodzaju papiery, prawda, czy tam dokumenty, które się zachowały i które pozwalają na bardzo szerokie badanie historii Egiptu.